Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z miksem za czterdzieści pięć złotych. Mam trzy zdrapki po dziesięć złotych, trzy po piątce, także taki miks dzisiaj na odcinku. Zobaczymy, czy cokolwiek nam się uda tutaj wydrapać. Nie przedłużając, zabieramy się yy, za drapanie. Zaczniemy sobie co od dużo szczęścia? Od dużo szczęścia. Zdrapeczka z numerem dwudziestym czwartym. Szukamy oprócz wygrywających liczb jeszcze symbolu klipsu. No to sprawdźmy, co tu zdrapki dzisiaj dla nas przygotowały. Szukać będziemy dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwa i jeden. No i sprawdzamy. A mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, szesnaście, cztery i dwadzieścia dziewięć. Mamy wygraną, kochani. Zobaczcie, już mi się tu odsłoniło piętnaście złotych, co mnie bardzo cieszy. To znaczy, że odcinek nie będzie na pusto. Super. Dalej szukamy trzydzieści jeden, trzy, trzydzieści dwa nie ma, osiemnaście i czternaście, czyli mamy jedną wygraną pod dwadzieścia dziewięć, jest to piętnaście złotych, możemy tyle wygrać? No możemy. Także super. Zdrapeczka wygrana, kontrolny trzy razy M. To co na to masa kasy z numerem drugim. Zaczniemy sobie może od bonusu, żeby go nie pominąć. Szukamy sejfu, a mamy winogronko. No to tu się nie udało. A wygrywające liczby w tej zdrapce to trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, siedem i trzydzieści trzy. No i sprawdzamy. A na początek jedenaście, trzydzieści dwa, no to takie pomiędzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i sześć. Dalej, co nam tu dali? dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć też nie szukamy, trzydzieści pięć, no to też blisko, dwadzieścia trzy i kończymy dwadzieścia osiem. No i tutaj już niestety się nie udało. Zdrapeczka jest przegrana, ale to nic. E, gwiazdka z nieba z numerem jedenastym. Szukamy wygrywających liczb i symbolu tej gwiazdki. Zdrapeczka fajna, bardzo lubię. Często coś tam mi dawała. Więcej gwiazdeczek niż wygrywających liczb. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Szukamy trzynaście, sześć, dwadzieścia sześć i osiem.
A mamy dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dziewięć, siedem i jeden. I drugi rządek, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, no to blisko, trzydzieści cztery i piętnaście. No tym razem zdrapka się wyłamała, nic nie dała, a szkoda, bo bardzo lubię tą zdrapkę. Kontrolna J M. No to co, przechodzimy do zdrapek za dziesięć złotych. Zaczniemy sobie od czarnego diamentu z numerem szóstym. Szukamy wygrywających liczb, gwiazdki i diamentu. Diamencik by nam pomnożył wygraną razy dwa, także fajnie by było go znaleźć. No i sprawdzamy. Szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, dwa i siedem. A mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzy i trzydzieści cztery. Także pierwszy rządek taki obokowy. Dalej mamy trzynaście, dwadzieścia dwa, sześć, jeden, trzydzieści trzy. No to znowu objechali boki z każdej strony. Dalej pięć, dziewięć, jedenaście, czternaście i dwadzieścia pięć. Także tutaj też nic nie ma. No i ostatni rządek szans, kochani, dwadzieścia sześć nie ma. dwadzieścia cztery obok, dwanaście, szesnaście i kończymy ósemeczką, także nic z tego. Tutaj też pusto. Już kontrolny dla potwierdzenia, tak jest, M D. No szkoda, szkoda. Jak na razie jedna zdrapeczka za piątkę pokazała klasę. I na tym koniec. Zdrapkowy cash z numerem siódmym. Szukamy, szukamy wygrywających liczb, pliku i worka. A wygrywające liczby w tej zdrapce to czterdzieści dziewięć, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć.
A mamy czterdzieści sześć, dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, osiemnaście, dalej pięćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem, no nic tu nie ma, niedobrze, dwadzieścia jeden, szesnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt trzy. No i ostatnie szanse, dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt osiem i czterdzieści pięć. Uparciuchy, zdrapki nic nie chcą dać. Sami widzicie, że jakich bym nie wzięła, to słabo. Z B kontrolna. No i zostaliśmy z ostatnią zdrapką. Płynne złoto również z numerem siódmym. Dzisiaj jakieś takie niskie liczby w zdrapkach się wybrały. Płynne złoto. Szukamy wygrywających liczb, worka i sztabki złota. No, ostatnia szansa na podratowanie odcinka, na podratowanie budżetu. Szukać będziemy trzydzieści jeden, siedem, dwanaście, dwadzieścia dziewięć i sześć. No i co my tu mamy? dwadzieścia siedem. Warstwa, każdy dobrze wie, tragiczna, ale damy radę. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery. Dalej dwadzieścia dwa. Jest złoto, kochani. A złoto daje dwukrotność przypisanej kwoty. Także trochę tu budżet podratowany zostanie. Dalej mamy cztery. I sprawdzamy dalej. trzydzieści dwa nie ma. dziewiętnaście nie ma. dwa, szesnaście i osiem. I dwa rządki jeszcze zostały. jedenaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć i czternaście. No to fajnie. Pierwsza i ostatnia zdrapeczka wygrana.
Dalej pięć, no to obok. trzydzieści siedem nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. dziewięć brak i kończymy. Mamy trzynastkę, której też nie ma, ale mamy złoto, a złoto daje dwukrotność. Także co mnożymy? Mnożymy dyszkę, czyli mamy dwadzieścia złotych. Także super. Kontrolne, które tu mamy, to D D. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam. No to podsumowując, kochani, wcale nie wyszło dzisiaj tak źle, bo na czterdzieści pięć złotych wkładu mamy dwadzieścia złotych w płynnym złocie i piętnaście w zdrapce dużo szczęścia. Także trzydzieści pięć na czterdzieści pięć, dziesięć złotych na minusie. Wiadomo, że cieszyłby plusik, no ale te dziesięć złotych na minusie też do zaakceptowania. Są pieniążki na dalszą zabawę. Wam, kochani, dziękuję serdecznie za to, że jesteście ze mną, że dotrwaliście dzisiaj odcinek troszkę dłuższy. Do zobaczenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!